Cześć, cześć, z tej strony Klaudyna. Dzisiaj drugi wpis z cyklu czym wzmacniać maści tymiankowe. O maści tymiankowej mówiliśmy w poprzednim filmie, więc nie będę się powtarzać. W dużym skrócie to jest podłoże bazowe, które ja przygotowałam gotowe. Jeśli nie macie, a macie olejek tymiankowy i chcecie to zrobić samodzielnie, możecie po prostu go rozpuścić na przykład w smalcu albo w oleju kokosowym. To, co tutaj macie, to taki oleożel na bazie lanoliny, oleju dziurawcowego i naturalnych olejków eterycznych. I w tym oleożelu jest olejek tymiankowy, oregano, cedr himalajski, pomarańcza i rozmaryn. Wydaje mi się, że wymieniłam z pamięci wszystko. I to są olejki, które delikatnie się uwalniają, działają mocno przeciwzapalnie i lekko udrażniają górne drogi oddechowe. Tak jak mówiłam wcześniej, jeśli Wam zależy na dużym wzmocnieniu, trzeba to połączyć z kąpielami oraz z inhalacją czy z dyfuzją w domu, zwłaszcza olejku tymiankowego. Ale powiedzmy sobie, że chcecie mieć więcej, chcecie jakoś sobie wzmocnić tą maść, żeby była mocniejsza, bardziej efektywna, albo była dla starszych dzieci czy dla dorosłych, bo tutaj jest maksymalna ilość, jaką mogłam dopuścić dla skóry według prawa Unii Europejskiej. Po pierwsze, możecie sobie dodać 5, 6, 7 kropli tymianku, to jest jakby oczywiste. Ale są też inne olejki eteryczne, którymi można wzmacniać tego typu maści. Jednym z najczęściej używanych jest eukaliptus. Ja go nie mam i nie mam go w ofercie z tego względu, że jestem fanką olejku tymiankowego, a poza tym jest kilka tam eukaliptusów i też nie wszystkie nadają się dla najmłodszych dzieci, dlatego o tym teraz nie będziemy mówić. Możecie dodać olejku rozmarynowego. Wiem, że wiele osób ma u mnie olejek rozmarynowy, będziemy też o nim mówić na YouTubie. To jest taki bardzo ciekawy olejek, który wzmacnia koncentrację i wzmacnia ukrwienie w mózgu i są badania wskazujące, że pomaga w skupieniu się i w pamięci krótkotrwałej. I rzeczywiście taki olejek rozmarynowy, jeśli go dodacie do maści, on Wam udrożni, ja też dziwnie mówię, bo jestem trochę chora nadal, udrożni Wam drogi oddechowe, jest duża szansa, że na przykład poczujecie zapachy, których nie czuliście wcześniej, ale trzeba pamiętać, bo w aromaterapii nie jest tak do końca, że wszystko się łączy ze wszystkim, że olejek rozmarynowy działa pobudzająco intelektualnie, czyli to oznacza, że jeśli na przykład rano sobie pracujecie, macie zatkany nos, chcecie sobie czymś pomóc, możecie dodać olejek tymiankowy, ok, przepraszam, rozmarynowy, tak? I to będzie troszeczkę działać, nie taki sam mechanizm jak kofeina, ale będzie dla Was działać pobudzająco intelektualnie. Ale powiedzmy sobie, że chorujecie Wy albo Wasi bliscy i są bardzo tacy nadpobudliwi z tej choroby, że chcieliby zasnąć, ale nie mogą. Wiecie, tak się wiercą dzieci, czasami albo nawet dorośli, tak? Jest ta gorączka, oni by poszli spać, a jest im niedobrze. To wtedy nie dokładamy olejku rozmarynowego, tak? Bo to było bez sensu, nie chcemy ich dodatkowo pobudzić. Nie dodajemy też wtedy na przykład olejku miętowego, tylko w takim wypadku powinniśmy dodać olejek, który pomoże się im zrelaksować. I ja na przykład teraz robię kurs taki, jak on się nazywa, distance learning odnośnie górnych dróg oddechowych w Anglii i tam polecają na przykład olejek z, słuchajcie, rumianku rzymskiego, po to, żeby nasz pacjent czy ta osoba się zrelaksowała, żeby się rozluźniła i w ten sposób mogła sobie odpocząć. Może być rumianek rzymski, on jest bardzo dobry dla dzieci, nawet najmłodszych, może być lawenda, tak, może być szałwia muszkatołowa również. Więc możecie sobie wybrać taką opcję, że albo chcecie się pobudzić i wtedy dajecie rzeczywiście na przykład rozmaryn, albo wprost przeciwnie, macie inną sytuację, że chcecie się uspokoić i chcecie się rozluźnić. I to jest dla Was ważne, więc musicie brać pod uwagę, jaki chcecie osiągnąć efekt. Można dodać drzewko herbaciane, ono jest bardzo mocno antywirusowe. Będziemy sobie mówić o olejkach antywirusowych również. Natomiast on ma bardzo taki mocny, medyczny zapach i wiele osób go nie lubi, jest dla niego drażniący, więc też trzeba znać ten olejek i wiedzieć, czy Was to interesuje. Można dodać teoretycznie olejek z liścia cynamonu, ale ja go nie polecam z tego względu, że może być troszeczkę za mocny, za bardzo może tutaj nam podrażniać skórę. Z liścia cynamonu robi się świetne rzeczy dezynfekcyjne, o czym będziemy sobie jeszcze mówić. Jeśli ktoś ode mnie ma jodłę himalajską, może ją spokojnie używać od drugiego roku życia. Wcześniej się raczej nie używa olejków pichtowych i tak dalej. Z różnych względów, o tym może innym razem, bo nie mamy teraz miejsca. Ja tak jak mówię, mam, ale mam cedr himalajski. I on jest jakby specjalnie przygotowany dla najmłodszych z taką myślą, że nawet niżej niż trzeci rok życia. Więc możecie to również tym wzmocnić. Bardzo dobre wzmocnienie jest wzmocnienie cytryną, która jest antywirusowa i ona też pomaga rozluźnić flegmę, tak? Olejek cytrynowy jest super, ale również może podrażniać skórę, więc możecie zdecydować, że wcale nie chcecie go dodawać do maści, ale chcecie na przykład zrobić sobie dyfuzję, tak? Dyfuzję na zimno akurat. Niestety do kominka się nie nadaje za bardzo olejek cytrynowy, tylko to musi być jakiś dobry rozpylacz. Także w dużym skrócie, czy sobie sami robicie, czy macie właśnie takie gotowe podłoże bazowe. Jeśli chcecie, żeby efekt był mocniejszy, ja osobiście do takiej buteleczki daję około 15-20 kropli tymianku, zamieszuję i używam, bo dla mnie działa po prostu bardzo, bardzo dobrze. To bierzcie pod uwagę, jaki jest końcowy efekt, który chcecie osiągnąć i nie sugerujcie się tym, że gdzieś w internecie przeczytaliście, że taka mieszanka jest dobra albo inna. Każdy aromaterapeuta ma jakieś swoje preferencje. Ja jestem za tymiankiem, bo po prostu to jest moja osobista preferencja i wiem, że jest bardzo skuteczne i ja tak robię. Aha, jeszcze jest olejek z oregano. Pytanie, czy można dać olejek z oregano? W tym macie już olejek z oregano i ja się smarowałam i tymiankiem, i olejkiem z oregano i pomimo, że <coughs> zresztą zaraz się powinnam posmarować, I pomimo, że one mają bardzo zbliżoną budowę chemiczną, są izomerami, z mojego doświadczenia, jeśli chodzi jednak o to, w jaki sposób się dyfuzuje i w jaki sposób pomaga oddychać, lepszy jest tymianek. Oregano niby teoretycznie jest również przeciwzapalny i również mogłoby działać, natomiast z mojego doświadczenia po prostu ja Wam mówię, jak jest. W następnym filmie, który będzie zaraz, znaczy dla Was jutro na YouTubie, dla mnie zaraz, bo tak jak mówiłam, będę sobie ósemki rwała, więc nie będę mogła za bardzo mówić. Opowiem Wam troszeczkę o olejku z oregano i suplementacji z oregano, ponieważ dostaję bardzo dużo pytań na ten temat i wiele osób nie używa go odpowiednio, nie używa go bezpiecznie i to jest bardzo nie okej. Dlatego ja Wam powiem, jaki błąd jest najczęściej popełniany w przypadku olejku z oregano. Także tyle, do czytania. Hej, hej!